Kamuś, który znęcał się nad niepełnosprawnym mężczyzną, aresztowany na miesiąc. Zarzuty dostali też jego dwaj koledzy. Cała trójka znęcała się psychicznie nad upośledzonym nastolatkiem. Michał Kwiatkowski.
Tak kończy się maltretowanie niepełnosprawnych. W tym szczecińskim areszcie śledczym youtuber Łukasz W., znany jako kamerzysta, poczeka na proces. Zarzuty usłyszeli też dwaj jego koledzy.
Te osoby otrzymały zarzut znęcania się psychicznego nad osobą nieporadną ze względu na stan psychiczny.
Za co grozi osiem lat więzienia. Chodzi o film, na którym upośledzony osiemnastolatek jest zachęcany do upokarzających i niebezpiecznych czynności.
Wchodził do szamba, mógł stracić przytomność.
YouTuber był jego idolem, mówi dyrektor szkoły, w której uczy się ośmieszony chłopak.
Dzieci patrzą na swoich idoli, a mogą to być niestety takie autorytety, które ściągają osoby na, no, na margines człowieczeństwa. Nie wiem nawet, jak to nazwać.
Osiemnastolatek jest pod opieką psychologów. Bezmyślni przestępcy często kręcą sznur na własne szyje, wrzucając do sieci zapis swoich wybryków. Przed sąd jednak niezwykle rzadko trafiają autorzy filmów, które miały być tylko żartem. Kiepskim i nieśmiesznym, ale żartem. Szczecińska prokuratura dała jasno do zrozumienia, gdzie leży granica takich wygłupów. Stąd tak mocna sankcja jak areszt. Tu nie chodzi o błędy młodości, tylko o brudny, wyrachowany biznes.
Tam jest pełna ekipa wideo, makijażystki, montażyści.
W grę wchodzą duże pieniądze.
Najlepsi zarabiają oczywiście najwięcej i do tej grupy bardzo trudno jest się przebić. I to są kilkadziesiąt do kilkuset tysięcy złotych miesięcznie z na przykład samych reklam automatycznych z YouTube'a.
Którego rola jest dwuznaczna. YouTube zablokował tylko ostatni film kamerzysty, choć i niektóre wcześniejsze budziły zastrzeżenia etyczne. Usuńmy śmieci z sieci. Stop patotreściom. Po aferze kamerzysty z taką petycją szczecińscy społecznicy zwrócili się do Susan Wojcicki, szefowej YouTube'a.
No nie możemy sobie stanąć obok i, i powiedzieć, no cóż, takie jest życie. Wielką hipokryzją firmy YouTube jest to, że nie robi tego, co mogłaby robić skutecznie.
Everybody, welcome Susan!
Susan Wojcicki chętnie fotografuje się z miłymi i grzecznymi gwiazdami YouTube'a, jak ten meksykański idol nastolatków. Pytanie, czy przyjęłaby zaproszenie kamerzysty, na którym przecież też zarabia. Michał Kwiatkowski, Wydarzenia.